Cześć wszystkim, jestem Nicole. Mój tata i ja mamy teraz trochę kłopotów. Chodzi o to, że musieliśmy wyprowadzić się z domu, który przeze mnie prawie spłonął. Dobra, opowiem wam, jak to dokładnie było. Wcześniej mieszkaliśmy w dość nieciekawej okolicy. Tata często zmieniał pracę, więc ciągle się przeprowadzaliśmy. Ale niedawno został zatrudniony w prestiżowej firmie prawniczej, więc trochę się nam polepszyło. W dodatku tata zaczął się umawiać. Tak jest. Gdy się dowiedziałam, pomyślałam sobie, tata wraca do gry, ale super! Tylko że tą super dziewczyną okazała się być jego szefowa Amanda. Zszokowana zastanawiałam się, czy w ogóle powinno się tak robić. Po prostu martwiłam się, że taki związek będzie miał znaczący wpływ na jego pracę. W jednej chwili wszystko mogło się posypać. Ale kilka miesięcy później wprowadziliśmy się do jej domu. Muszę przyznać, że poczuliśmy się jak w bajce. To nie był jakiś tam zwykły dom. To była rezydencja. Po raz pierwszy w życiu miałam własny pokój, a przy domu był basen i nawet siłownia. Byłam przeszczęśliwa. Aż do pewnego dnia. Spacerując po mieście bez celu, zauważyłam coś dziwnego, gdy przechodziłam obok okna jednej z restauracji. Zajrzałam do środka i nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Że co? Podeszłam bliżej okna i zajrzałam jeszcze raz. Nie miałam zwidów. Nowa dziewczyna taty siedziała przy stoliku i całowała się z jakimś facetem. Spojrzała na mnie i zobaczyła, że patrzę się na nich. Szybko wstała i podeszła do drzwi. Matko, ale byłam wtedy wściekła. Miałam jej powiedzieć kilka słów, ale od razu mnie powstrzymała. To taka osoba, która lubi dominować. Zanim cokolwiek powiedziałam, spytała, czego chce w zamian, żeby mój tata o niczym się nie dowiedział. To mnie rozzłościło jeszcze bardziej. Zaczęłam mówić, jak bardzo tata ją kocha i oskarżałam o zdradę, ale wtedy postawiła mi ultimatum. Jeśli powiem tacie, co widziałam, zwolni go i wyrzuci nas z domu. Wiedziałam, jak bardzo tata lubi swoją pracę i jak bardzo chciał stanąć dzięki niej na nogi. No to zgodziłam się. Oczywiście szkoda mi było taty. Pracował naprawdę ciężko. Nawet po powrocie do domu siedział przed komputerem i całymi nocami przedzierał się przez góry papierkowej roboty. Amanda zawaliła go tyloma obowiązkami, że pracował praktycznie za dwóch. Nie wiem, czy w ogóle chodził spać. Ale tata tak bardzo lubił tę pracę, że wkładał w nią serce i duszę. Oczywiście nie mógł się domyślić, co jego dziewczyna robiła w międzyczasie. W związku z tym moja relacja z Amandą zrobiła się napięta. Wiedziałam, jaka ona jest, a ona wiedziała, że ja o wszystkim wiem. Mimo to trzymałyśmy się swojej milczącej umowy. Pewnego dnia tata przyszedł z dobrymi wieściami. Został wybrany na asystenta w jakichś tam negocjacjach. To była ogromna odpowiedzialność i bardzo duży krok w jego karierze. W związku z tym musiał pojechać w delegację na cały tydzień. Tata bardzo się z tego cieszył. Pojechałam z nim na lotnisko i patrzyłam, jak startuje jego samolot. Wtedy Amanda powiedziała: widzisz, jak dobrze nam się układa? Ty się nie odzywasz, a twój tata dostaje awans. Oby tak dalej.
No pięknie. Musiałam z tym żyć przez cały tydzień. Już od pierwszego dnia zaczęła się nieźle bawić. Wracała bardzo późno, a czasami dopiero następnego dnia rano. Nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, co robiła w tym czasie. Miarka się przebrała, gdy któregoś ranka zeszłam na śniadanie i zauważyłam jakiegoś faceta siedzącego razem z Amandą. Cały czas się do siebie uśmiechali i chichotali. Nie mogłam już tego dłużej znieść. To babsko w ogóle się przy mnie nie krępowało. Żadnej reakcji, nic. To już nie jest zwykły brak szacunku, to czysta kpina. Tata pracuje 24 godziny na dobę, a ta go zdradza na lewo i prawo. Nie. Musiałam powiedzieć o tym tacie. Nawet jeśli straci przez to pracę, nie zasługuje na takie traktowanie. Powiedziałam mu o wszystkim, gdy tylko wrócił. Najpierw o tym, jak ją zobaczyłam z innym facetem, potem o naszej umowie i oczywiście o ostatnim tygodniu, kiedy jej całkowicie odbiło. Wiedziałam, że w ten sposób zadaje tacie ból, ale musiał znać prawdę. Te informacje trochę go zaskoczyły. Pomyślał przez chwilę i powiedział, że na razie zostawi to tak, jak jest. Teraz nie jest najlepszy moment na jakiekolwiek kłótnie. O mój Boże! Zaczęłam krzyczeć na niego i próbowałam udowodnić, że ona go ewidentnie wykorzystuje, że trzyma go przy sobie, żeby mógł ją wyręczyć w pracy. Próbowałam mówić, żeby nie pozwalał się tak wykorzystywać, ale on stwierdził, że na razie będzie jak do tej pory, aż dostanie awans. Wtedy zostanie przeniesiony do innego działu. Poprosił, żebym do tego czasu nic nie mówiła. Tata podjął decyzję. Zgodziłam się nawet jeśli uważałam, że to głupie i że to brak szacunku do samego siebie. Sprawy toczyły się tym samym tempem. Tata wiedział o wszystkim i pracował jeszcze więcej. Amanda była dla niego uprzejma i miła, ale ja wiedziałam, że godzinę wcześniej była na randce z kimś innym. Miałam nadzieję, że niedługo wszystko się zmieni na lepsze. Firma planowała przyjęcie dla pracowników, podczas którego zazwyczaj były ogłaszane różnego rodzaju awanse i przy okazji wręczano premie. Tata nie mógł się doczekać tego wieczoru. Pomogłam mu przygotować się na imprezę. Wyprasowałam garnitur, zawiązałam krawat i oczywiście uraczyłam gadką motywacyjną. Dzisiaj dostajesz awans. Wierzę w ciebie. Po powrocie będziemy świętować, a następnego dnia zerwiesz z tą ropuchą i zaczniemy nowe życie. Tata i Amanda wyszli, a ja zostałam i czekałam na dobre wieści. Chciałam jakoś tacie pogratulować, więc stwierdziłam, że upiekę nasze ulubione ciasto. Tata zawsze lubił, gdy gotowałam. Przygotowywałam wszystko w kuchni i byłam w dobrym nastroju, bo miałam nadzieję, że ten koszmar wkrótce się skończy. Gdy robiłam ciasto, nagle usłyszałam, że jakiś samochód zatrzymał się pod domem. Ale chyba za wcześnie. Coś było nie tak. To bardzo zły znak. I niestety miałam rację. Tata wszedł do domu z kamienną twarzą. Powiedział, że nie dostał ani awansu, ani nawet premii. Amanda wykorzystała go, żeby wszystko robił za nią i obiecywała, że pomoże mu w rozwoju kariery. Ale kłamała. Byłam wściekła i gotowa rozerwać ją na strzępy. Od razu wygarnęliśmy jej wszystko. Nie cenzurowałam słów. Zresztą nawet ich nie przytoczę.
Poszliśmy na górę, żeby się spakować i opuścić ten przeklęty dom. Nagle usłyszeliśmy alarm pożarowy. Chwilę później przypomniałam sobie o cieście w piekarniku. Kłótnia i rozmowa tak mnie wciągnęły, że zapomniałam o nim. Gdy zeszłam na dół, wszędzie było pełno dymu. Było już za późno, żeby cokolwiek ratować. Zabraliśmy z tatą najważniejsze rzeczy i wybiegliśmy z płonącego domu. Całe szczęście strażacy szybko przyjechali i ugasili pożar. Udało się uratować dom, ale parter niestety był zrujnowany. Żebyście widzieli, jaka Amanda była wściekła, zagroziła nam pozwem i że będziemy jej płacić odszkodowanie do końca życia. Ale wtedy przyszła kolej na moje ultimatum. Przełożeni dowiedzieliby się o jej romansie z podwładnym i sposobie, w jaki go wykorzystała do swoich celów. Wiedziałam, że nie chciała stracić pracy, więc zamknęła gębę na kłódkę. Owszem, znów mieszkamy w malutkim mieszkanku i tata znów szuka nowej pracy. Ale lepsze to niż sprzedawanie siebie i swojej dumy. Żałuję tylko jednego, że nie zrobiłam tego wszystkiego o wiele wcześniej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czy zrobilibyście coś takiego dla swojego taty? Napiszcie w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i pamiętajcie, nie próbujcie tego w domu.